Nie zapomnij zostawić subka i łapki w górę, dzięki. A tutaj 5 ostatnich słupków. Zapewne dużo widzów czekało na info o nowym sezonie Malanowskiego. Sprawdzało ramówkę Polsatu na ich stronie, a tu nic nie ma o ich ulubionym serialu. Koniec finałowego odcinka był inny niż w pierwszym sezonie, lecz nie oznaczało to, że może być to koniec i trzeciego sezonu nie będzie. Nie wiem, czy aktorzy o tym informowali na Instastory, gdyż ich nie śledzę, lecz na Insta żadnego postu nie dodali. Czy jestem tym zaskoczony? Ostatnio byłem taki zaskoczony, gdy po wtorku nadeszła środa. Jeśli ktoś oglądał mój film Malanowski Nowe Rozdanie Zmarnowany Potencjał, ten doskonale wie, że drugi sezon nagrywali zaraz po zakończeniu nagrywek do pierwszego, a nie poczekali kilku miesięcy, czy załapie ten serial, dlatego później przerzucili tego gorącego kartofla do TV4. Oczekiwania wobec tego powrotu pewnie były większe. W moim przypadku pozostał tylko zawód. Oglądając różne produkcje z udziałem pana Andrzeja Grabowskiego, byłem przekonany, że da radę i finalnie dał radę. Jednak sam zamysł na serial był bardzo kiepski. Odnoszę wrażenie, jakby ktoś od początku chciał go położyć i mieć święty spokój. Powtarzający się schemat, bezsensowne przykrywki, przebieranki itd. Zresztą Polsat od początku też się nie popisał i emisja była w godzinie jaka była. W TV4 wręcz była idealna, ale niestety, jak pierwszy sezon był kiepski, to drugi był jeszcze gorszy i nie ma co się dziwić, że trzeciego nie będzie. Zakończenie serialu pewnie ma związek z niską oglądalnością. Daj koniecznie znać w komentarzu, czy będzie Ci brakować Malanowskiego? Aha, i będę mieć trochę więcej klasy niż Polsat czy TV4. Dziękuję wszystkim za oglądanie moich filmów o Malanowskim. Polecam się na przyszłość.